Jak ci serce pika, dupa zimna, a kobita drze się jak syrena strażacka, to znaczy, że czas na głóg. Nie ma co czekać, bo życie ucieka, a zdrowie to podstawa. Ta nalewka to nie tylko lekarstwo, ale i sposób na długie, szczęśliwe wieczory. Dziadek wie, co mówi, bo sam na niej jedzie już od lat. Potrzebujesz pięćset gramów owoców głogu. Mogą być świeże albo suszone, byle nie z krzaka sąsiada, bo szczeka. Do tego osiemset mililitrów spirytusu. To na zdrowie, nie na melanż, choć jedno nie wyklucza drugiego. Przygotuj też dwieście pięćdziesiąt mililitrów przegotowanej wody. To tak, dla niepoznaki, żeby nie było za mocno od razu. Dodaj dwie, trzy łyżki miodu, bo słodkie wchodzi łatwiej jak u Grażyny. Sok z połowy cytryny też się przyda. Jak masz, to daj. Jak nie masz, to też będzie działać. No i goździki z cynamonem. Dla smaku i żeby pachniało lepiej niż gacie po sobocie. Owoce umyj, przebrzyj, a potem rozgnieć delikatnie. Nie młotkiem, to nie rzeźnia, tylko nalewka. Wrzuć wszystko do dużego słoja, najlepiej po ogórkach, bo po dżemie wali słodyczą. Zalej spirytusem, dodaj przyprawy i zakręć. Dziadek mówi, nie zakręcaj jak Grażyna przed seksem. Szczelnie, ale z uczuciem. Odstaw na cztery tygodnie w ciemne miejsce, na przykład do szafy, obok babciowego stanika. Raz w tygodniu potrząśnij. Słoikiem, nie klatą, bo to nie o to chodzi. Po miesiącu przecedź, dodaj miód i wodę z cytryną. Potem rozlej do flaszek i gotowe. Ta nalewka działa na odporność, serce, ciśnienie i chęć do życia. Ale jak wypijesz cały słoik naraz, to obudzisz się przy sąsiedzie i nie zapytasz dlaczego, tylko czy było dobrze. Jedna setka jest na serce, dwie na humor, trzy i Grażyna znowu piękna. Jak kobita się obrazi, daj jej kieliszek tej nalewki. Jak nie zadziała, to se wypij sam i miej ją gdzieś.